Nie ruszamy, nie tupiemy, nie przebijamy się. Teraz będzie kukuryku, kukuryku. Świetnie, dzieciaczki, ładnie będzie. <clears throat> Dobra, cicho, nie gadamy. Wy stańcie tutaj. Tu jest okej, tu jesteście okej. Nie oddychamy.
Ptasie Radio Julian Tuwim.
Halo, halo. Tutaj Ptasie Radio w Brzozowym Gaju.
Nadajemy audycję z Ptasiego Kraju.
Proszę, niech każdy nastawi aparat.
Posfrunęły się ptaszki dla odbycia marat.
Po pierwsze w sprawie. Co świtem piszczy w trawie?
Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie?
Po trzecie, kto się ma pierwszy kąpać w rosie?
Po czwarte, jak poznać kto ptak, a kto nie ptak?
A po piąte, przez dziesiąte będą ćwierkać, świtać, kwilić, pitpilitać i pimpilić ptaszki następujące.
Słowik, wróbel, kos, jaskółka.
Kogut, dzięcioł, gil, kukułka.
Szczygieł, sowa, kruk, czubatka.
Droź, sikorka i dzierlatka.
Kaczka, gąska, jemiołuszka.
Dudek, trzmadel, poświeciuszka.
Wilga, zięba, bocian, szpak oraz każdy inny ptak.
Pierwszy słowik zaczął tak.
Halo, halo, lo, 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 tu, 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 tu.
Radio, radio, dio, io, io.
Tio, trio, tru, lu, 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 lu.
Pio, pio, la, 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 la.
Pla, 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 hala.
Na to wróbel zaterlikał.
Cóż to znowu za muzyka? Muszę zajrzeć do słownika, by zrozumieć śpiew słowika.
Ćwir, ćwir, świr, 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 ćwirk.
Tu nie teatr, ani cyrk.
Patrzcie go, nastroszył piórka i wydziera się jak kurka.
Dość tych arii, dość tych liryk. Ćwir, ćwir, czyryk, czyr, czyr, ćwiryk.
I tak zaczął ćwirzyć, ćwikać, ćwierkać, czyrkać, czyk, czirikać.
Że aż kogut na patyku zapiał gniewnie.
Kukuryku!
Jak usłyszy to kukułka wrzaśnie?
A to co za spółka? Kukuryku, kukuryku, nie pozwalam rozbójniku.
Bierz co chcesz, bo ja nie skąpię, ale kuku nie ustąpię.
Ryku, chodź do jutra skrzecz, ale kuku moja rzecz.
Zakukała!
Kuku, kuku.
Na to dzięcioł?
Suku, puku.
Czajka woła!
Czyjaś ty, czyjaś?
Byłaś gdzie piłaś, co piłaś, to wyłaś! Przepióreczka?
Chodź tu, pójdź tu.
Masz co? Daj mi tu, rzuć tu, rzuć tu! I od razu wszystkie ptaki w szczebiot, w świegot, w zgiełk. O taki!
Daj tu, rzuć tu. Co masz? Piórek?
Piórko?
Ziarnko? Korek? Sznurek?
Pójdź tu, rzuć tu.
Ja ćwierć, ty ćwierć. Lepiej gniazdko przylep to przyćwierć.
Widzisz go? Nie dam ci, moje, czyje?
Gniazdko ci wije, wije, wije.
Nie dasz mi? Takiś ty? Wstydź się, wstydź się!
I wszystkie ptaki zaczęły bić się. Przyfrunęła ptasia policja. I tak się skończyła ta leśna audycja.
Koniec! Zosia.
Wiktoria.
Nela.
Marysia.
Nadia.
Irena.
Martyna.
Ida.
Daria.
Pola.
Max.
Ignacy.
Zosia.
Ola.
Janek.